Cześć! Dzisiaj dotarła do mnie Liber Astartes, książka, która wraz z rulebookiem do nowej edycji Herezji Horusa jest mi potrzebna do tego, żeby rozegrać pierwszy mecz armią, którą sobie zaplanowałem, czyli Dark Angels, właśnie w systemie Horus Heresy. W tym Liber Astartes mają się znajdować zasady dotyczące wszystkich legionów, które są lojalne imperatorowi, tak? Czyli oprócz zasad głównych, które mamy w podręczniku głównym dodawanym do tego boksa, jeżeli chcemy zagrać jednym z legionów, które są lojalne imperatorowi, potrzebujemy do tego, żeby zbudować taką armię, właśnie tej Liber Astartes. Co będzie znajdować się w środku? No do końca nie wiem, zaraz się yy, dowiemy. Tutaj ekran tytułowy, jakieś yy, słowo wstępu widzę, w którym wymienione jest tak, informacja tutaj jest yy, o tym, że ta księga jest dla legionów lojalnych imperatorowi. Wymienione są te legiony, ale to potem sobie przejrzymy. Dalej mamy spis treści tego, co będzie znajdowało się w książce. Artwork przedstawiający najprawdopodobniej Dark Angels, tak chyba, w, na polu bitwy. Bardzo ładny. I pierwszy rozdział, lista armii, który nam najprawdopodobniej tłumaczy, jak ma być zbudowana nasza armia w Herezji Horusa. Tak dokładnie jakiś tutaj y, cały mamy rozkład tego, jak ma być skonstruowana nasza armia, jakie części armii są obowiązkowe, jakie są opcjonalne i tak dalej. To sobie omówimy przy okazji omawiania i nauki zasad do Herezji Horusa, bo będę uczył się tego systemu, będzie to ciekawe. I następne to widzę kopia z Corebooka, czyli tutaj sojusze, jakie panują w erze ciemności pomiędzy danymi legionami. Dobra. Dalej mamy Warlords of the Legions Astartes, tak? Czyli opisy naszych warlordów. Jakieś traity dla nich, czyli jakieś takie cechy, które możemy im dobrać. I od razu widzę samo mięso, zero lora w Liber Astartes. Następne, co nas czeka, to bardzo ładny artwork i H Q, tak? Czyli rozumiem dowództwo naszej armii. O, spadła mi ta strona. Przejdziemy dalej. Dokładnie Legion Praetor. On jest dodawany do tego boksu i to będzie chyba pierwsza figurka, którą będę chciał w ogóle zbudować z tego boksu. Praetor sto dwadzieścia punktów, jego statystyki, sprzęt, jaki może przy sobie mieć, opcje, jakie można wybrać przy jego budowie, tak? I tutaj wszystko kosztuje nas punkty. Czyli jeżeli dobierzemy mu na przykład Chain Axe, tak? To to kosztuje nas pięć punktów. Ok. To do tego przejdę później, czyli tak, Legion Praetor, Master of Legion, specjalne jakieś zasady ma. I dalej mamy Tego samego? Nie. Legion Capraci, Cataprati? Pretor? Rozumiem? Aha, czyli to taki pretor roz-, w zbroi Terminatora chyba. Ale nie jestem pewien. Natomiast tutaj dalsze statystyki wszystkich jednostek H Q, czyli tych, które nas będą dowo-, będą dowodzić naszymi armiami. I jest tego, powiem Wam, sporo. Bardzo mi się podoba w Herezji Horusa to, że zaraz jak zobaczycie, jakby ogólna pula jednostek jest dostępna dla wszystkich legionów ta sama, tak? Czyli te H Q będzie wykorzystywane przez wszystkie legiony tak samo, a do tego każdy legion ma taką niewielką pulę swoich własnych jednostek, więc de facto bardzo często będziemy wiedzieć, z czym mierzymy się na polu bitwy, na, y, ponieważ możemy mieć te same jednostki w swojej armii. Następny, y, po H Q dział to elity, rozumiem, naszej armii, czyli jakieś takie specjalne jednostki. I tutaj mamy Legion Veteran Squad, czyli skład weteranów Legionu, czy tacy elitarni chyba Space Marines. E, skład Terminatorów w zbroi Caprati, nie wiem, czy to dobrze czytam, i Terminatorów w zbroi Tartaros, tak? Chyba zbroja Tartaros, albo to są po prostu typu Tartaros, ok. Czyli tutaj mamy wszystkie elitarne, rozumiem, jednostki, jakie w naszej armii Herezji Horusa można dobrać, tak? Od jakichś dreadnoughtów, Terminatorów. E, o, Rapier Battery, proszę bardzo. Jakieś takie też masywne działa są dostępne. Następny dział to Troops and Dedicated Transports, czyli żołnierze i dedykowany transport dla tych żołnierzy. I tutaj mamy Tactical Squad, Despoiler Squad, czyli różne rodzaje żołnierzy, Assault Squad, Breacher Squad, które możemy też wyekwipować. Powiem tak, mm, jedyny bitewniak, z jakim mogę porównać Herezję Horusa, to Age of Sigmar. I tak jak w Age of Sigmar trochę brakowało tej takiej kustomizacji naszych oddziałów, to znaczy jak brałem na przykład szkielety do armii wampirów, no to te szkielety już w trzeciej edycji musiały być uzbrojone w bodajże włócznie, czy tam miecze i, i tarcze i to jakby tyle. Tak widzę w Herezji Horusa opcji na to, jak my sobie możemy skustomizować nasze składy, no jest zatrzęsienie i widać to też było na tych spróbach. Tutaj można wybrać Flamer, Metagun, Meltagun, Graviton Gun, Lascutter, no po prostu y, Chainswordy, Power, miazga. Ilość kustomizacji w tym, w co nasze wojska są uzbrojone i jakiego sprzętu będą, z jakiego sprzętu będą korzystać, no jest po prostu zatrważająco piękna i nie umiem się doczekać, aż zacznę budować tą swoją armię Dark Angels. Drop pody, drop pody, tak, czyli takie chyba, które będą służyć do zrzucania naszych jednostek.
I termi-, Termite Assault Drill, tak? Czyli rozumiem coś, co się podkopuje pod polem bitwy, tak? Nie wiem, ale jak już doczytam do tego momentu, to pewnie się dowiem. Fast Attack, czyli szybkie jakieś takie jednostki szybkiego ataku i to jest Legion Seeker Squad, Outrider Squad, mm, Saber Strike Squadron, Skyhunter, tak, do, i to widzę jakieś takie Fast Attack, ale też pancerne jednostki będą w ten Fast Attack wchodzić, no i jakieś tutaj widzę lewitujące, latające pojazdy, ale również gunshipy, proszę bardzo, czyli mogę swoją armię uzbroić w samoloty, czy w samoloty, statki kosmiczne, tak? Gunshipy, Interceptor, bardzo ładnie. Heavy Support i rozumiem, to też będą jakieś cięż-, ciężkie wsparcie w postaci Dreadnoughtów, tak? Tak, dokładnie. Dreadnought Talon. Później mamy Predator Squadron, Heavy Support Squad. Jakieś takie też pojazdy mechaniczne. Sicarian Venator Squadron. Tutaj już chyba typowe czołgi. Nie, Land Raidery też. Czyli nie czołgi, ale Land Raiders. Land Raider Spartan to jest ten, który będę miał w boksie. I chyba sobie go poskładam. Też w pierwszej kolejności. Tak, czyli następne. I Kabydisk. A, nawet nie wiem, jak to wyczytać. Więc po prostu zostawię tak jakiś Assault Claw. Lords of War to kolejny, e, ten, to kolejny poddział naszych jednostek. I tutaj mamy tak: Cerberus Squadron, Typhon Squadron, Glaivier, Fellblade. Rozumiem, że to są czołgi już, tak? Lords of War to są już typowe czołgi z Herezji Horusa. Falchion, Thunderhawk Gunship też tutaj pod to podchodzi Legion Mastodon, Soakar Stormbeard i następne to mamy Appendices, tak? Nowe zasady, którymi mo-, które będziemy stosować podczas grania jednostkami typu Legiones Astartes, tak? I tutaj, tak jak w Corebooku, były podstawowe zasady do Herezji Horusa i po podstawowych zasadach były zasady specjalne. Tak tutaj widzę jest rozszerzenie tych zasad specjalnych z podstawowego podręcznika. No i ile tego jest, ty-, tego rozszerzenia? Rite of War jakieś? Mhm. No sporo. Sporo to wygl-, sporo tych nowych special rulesów, jak widać. Tutaj jest, o, Legions Astartes Special Rules jest jeszcze. Czyli rozumiem, do wszystkich Legions Astartes jeszcze są te specjalne zasady. Więc nie wiem, co to było to poprzednie. Hm. I następne to jest zbrojownia, czyli wypis wszystkich yy, opcji zbrojeniowych, jakie nasze legiony podległe, wierne imperatorowi mogą wykorzystać wraz ze statystykami i cechami tego uzbrojenia. Tak, mamy cannons, weapons, pistole, bolty, combi weapons, conversion beam, graviton weapons. Do wyboru, do koloru. Środków masowej destrukcji w herezji Horusa, jak widać, nie brakuje i twórcy poświęcili na to, w jaki sposób chcemy walczyć z przeciwnikiem i za pomocą jakich broni chcemy go zeradykować. Poświęcili całkiem sporą część podręcznika. Bronie wypisane, bardzo ładnie wyrysowane. Jaka broń jak wygląda, dzięki czemu nie będziemy mieć kłopotów podczas składania armii i uzbroimy ich tak, żeby zgadzało się to z naszymi modelami. Przynajmniej ja tak będę próbował zrobić. E, następny to jest War Gear, czyli rozumiem jakiś sprzęt wojenny, typowy, który nie jest jednocześnie bronią, a nie, są też granaty i tak dalej. Flare Shieldy, czyli tutaj różny ekwip-, różnoraki ekwipunek wojenny mamy przed sobą. I następne, e, co nas czeka w podręczniku, to Legiony Lojalistów, czyli teraz mamy przed sobą cechy specjalne i zasady specjalne odnoszące się już typowo do danych legionów. Na przykładzie legionu, który ja wybrałem, pierwszy Legion Dark Angels, mam tutaj dodatkowe zasady dla wszystkich jednostek, które będą z Dark Angels. I tak samo tutaj wypisane dodatkowe ekstra zasady dla moich wojsk. Dodatkowo mamy jeszcze jakąś ekstra reakcję, widzę, związaną z Dark Angels. Mamy cechy dla naszego Warlorda, które mogą tylko Dark Angels wybrać, i te Rites of War, które wcześniej były takie e, ogólnodostępne, tutaj są też wyjątkowe dla dokładnie tego Legionu. Mhm. I jest ich dość sporo, tych wyjątkowych. Dodatkowo Armory of the Dark Angels. Widzę, że każdy Legion ma swoją zbrojownię, w której są bronie, które może tylko ten Legion wykorzystywać, i swoje modele. Tak, jak Lion El'Jonson, czyli oczywiście Primarch, tak, Dark Angels, wszystkie jego zasady, ekstra bronie, które może wykorzystywać, do tego kilka innych wyjątkowych dla tego Legionu jednostek, też, też ze swoimi specjalnymi zasadami, tutaj wszystkimi wypisanymi, i jest ich dość sporo.
Jak widać. Na samym końcu jeszcze wypisana heraldyka pierwszego Legionu Dark Angels i tutaj mamy przykłady tego, jak możemy pomalować nasz Legion. Możemy się tym posiłkować, żeby fajnie sobie odwzorować na przykład te naramienniki, które mają na sobie, które mają tutaj wyrysowane w podręczniku. Można by się pokusić o to, żeby je skopiować sobie na figurkach, jeżeli ma się teren. Dobra, tutaj też mamy przykład tego, jak malowane jest już y, cięższe uzbrojenie Dark Angels, tak? Sprzęt bojowy. I przykład już y, taka galeria tego, jak figurki pomalowane z tego Legionu mogą wyglądać. Ok, i widzę następny z White Scars. Podobnie, y, dodatkowe Warlord Traits, Rites of War, zbrojownia, y, ich, y, ich ten prymarch i ich specyficzne jednostki. Tak. Na końcu też heraldyka dla pojazdów, innego uzbrojenia, no i galeria. I rozumiem, każdy jeden legion teraz będzie miał taki poświęcony sobie rozdział, w którym to wszystko jest. Ok, rozumiem. Czyli podczas tworzenia armii, no niezbędny jest ten podręcznik, jeżeli chcemy grać lojalistami. Nie wiem, czy przypadkiem nie będzie tak, że jeżeli kupię ten Liber Hereticus poświęcony już nie armią lojalistów, a zdrajców, czyli tym, którzy służą Horusowi, to jakaś część, słyszałem, tego podręcznika się powtarza, tak? Czyli rozumiem, ta druga część, którą teraz przeglądam, poświęcona konkretnym legionom, będzie inna, bo będzie poświęcona naturalnie innym legionom, ale ta pierwsza część związana ze statystykami samych jednostek może być bardzo podobna. Szczególnie, że wiem, że w Herezji Horusa istnieje taka opcja, żeby zagrać na przykład zdrajcami Marine, Ultramarines, z Ultramarines albo lojalistami z, załóżmy to, Emperor's Children. Gra jak najbardziej to dopuszcza, ponieważ y, tłumaczy to tym, że herezja Horusa była w y, tak chaotycznym y, czasem w historii y, uniwersum Warhammera, że wtedy i takie rzeczy się działy i dezorganizacja i dezinformacja wśród legionów była tak ogromna, że zdarzały się nawet sytuacje bratobójczej walki. Zatem jesteśmy na kim? Na Iron Hands. I tutaj też ich heraldyka, super, bo są ich insygnia klanów, jak widzę. I wszystko można to, tak jak mówię, przekopiować potem na swoich e, modelach. Ultramarines. O.
Proszę bardzo, ich zbrojownia, statystyki tylko dla nich, no i przykłady tego, jak powinno się ich malować. Oczywiście to są tylko takie guidy, tak? Nikt nas w Herezji Horusa nie broni przed nami tego, żeby nasz oddział miał tam gdzieś jakieś swoje może oznaczenie. Znaczy nie wiem, czy nikt nie broni. Mam nadzieję, że nikt nas nie broni przed tym, ponieważ galaktyka to ogromne miejsce i może jest w nich miejsce, rozumiem, na jakąś inwencję własną. Tutaj bardzo ładne salamandry, też heraldyka oraz galeria wulkan. Proszę zobaczyć, jak pięknie to wygląda majestatycznie. I ostatni, nie, yy, z lojalistów, czyli Raven Guard. Tak, ich zasady, zbrojownia, zasady dla jednostek, no i kolory, którymi powinniśmy się posiłkować podczas malowania naszej armii. Dobra, czyli wygląda to tak, że Liber Astartes jest niestety, albo stety, niestety, bo trzeba to kupić, ale stety, bo to jest bardzo ładnie wydana książka. Naprawdę świetna i ma w sobie zawartość ogromną. To są same statystyki praktycznie, zero lora. I tak, potrzebujemy jej, bo po A mamy tu wspólne jednostki, po B jeżeli chcemy grać jednostkami lojalistów Imperium, potrzebujemy zasad dla naszych poszczególnych legionów. Także Liber Astartes prezentuje się znakomicie. Trochę szkoda, że nie udało się wszystkiego zamknąć w rulebooku, ale zabieram się za lekturę i za modelowanie mojej armii. Na dzisiaj to tyle. Dzięki i cześć.